Czyli Szkołę Podstawową imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Piątku, Komendę Powiatową Policji w Łęczycy i naszego pana tutaj komendanta posterunku w Piątku oraz patronuje tym wszystkim Wojewódzka Komenda Policji w Łodzi. Także bardzo dziękujemy wszystkim organizatorom. My jako Urząd Miejski w Piątku jesteśmy współorganizatorami tej bardzo ważnej imprezy, bardzo ważnego dnia, gdzie wszyscy chcemy zwrócić uwagę mieszkańców, was na to, żeby nie być widocznym na drodze i nie dać się po prostu, nie wiem, potrącić, ulec wypadkowi. Chodzi głównie o to, żebyśmy byli widoczni i bezpieczni. Są dzisiaj jeszcze również z nami media i pozwólcie, że widziałem tutaj przedstawicieli Radia Łódź. Witamy serdecznie pana redaktora i widziałem też przedstawicieli Radia Kutno. Także witamy dzisiaj media. Myślę, że też odpowiedni wyraz temu nadadzą. Słuchajcie, zawsze kilka słów chcę w tym miejscu do was powiedzieć, bo dzisiaj wyglądacie pięknie, jesteście widoczni i jesteście bezpieczni. Niestety zapominamy często o tym bezpieczeństwie, wsiadając na rower, idąc drogą, nie zakładamy odblasków, nie zakładamy kamizelek, nie mamy niczego odblaskowego przy rowerze.
O, przepraszam.
No ja w zeszłym tygodniu miałem rowerzystę, który nawet przy pedałach nie miał odblasku, nie był w ogóle widoczny. Także no, zobaczyłem w ostatniej chwili sylwetkę rowerzysty na rowerze, gdzie mówię, ani on nie miał odblasku, ani rower nie posiadał, ani tylnego światełka, ani, tak jak powiedziałem, nawet przy pedałach nie było odblasku, było ciemno. Zwróćcie uwagę, jaką dzisiaj mamy pogodę. Przy takiej pogodzie jest czysto, szyby w samochodzie parują, są powiedzmy też pada na nie deszcz, tak? Mała jest w ogóle widoczność. Musimy na to zwracać uwagę, słuchajcie, bo tak jak w programie mamy, idziemy na grób naszego mieszkańca, tak, który zginął właśnie w wypadku samochodowym. Co prawda on zginął w wypadku samochodowym i z racji tej, że było niebezpiecznie na drodze. Natomiast ja ciągle wspominam taki przypadek, który miał miejsce na drodze do Kutna. Między Piątkiem a Piekarami. Piękny dzień, lata 90. minionego wieku. Jest 21 marzec, czyli pierwszy dzień wiosny, godzina 13. Piękna pogoda, do pracy, do zespołu szkół mechanizacji rolnictwa jedzie pani na rowerze. Jest widoczna, ale niestety na drodze zrobiło się tak niebezpiecznie, że potrącił ją duży samochód. Pani ginie na miejscu, zostawia trójkę dzieci, w tym jedno, które miało 2,5 roczku.
2,5 rocznych, więc chodzi o bezpieczeństwo, chodzi o prędkość. Przypominajcie rodzicom, jeśli jedziecie z rodzicami, tato wolniej, mamo wolniej. Dzisiaj jest prowadzona bardzo dobra kampania w telewizji, myślę, że robiąca wrażenie na temat wypadków, tak, na przejściach. Spieszymy się, gdzieś gonimy, cały czas czegoś szukamy, tego czasu nam brakuje. Ale mimo wszystko tato wolniej, mamo wolniej. Dojedziemy do celu, spóźnimy się, trudno. Ktoś nam wybaczy, że się na to spotkanie czy na jakąś uroczystość spóźnimy, ale dojedziemy cali i bezpieczni. I tego wam życzę, słuchajcie, i też mówię w tym miejscu zawsze o dwóch sprawach. No ja apeluję do was, a wy apelujcie do swoich też rodziców. Nie podorujmy dróg. Tu są uczniowie Zespołu Szkół Mechanizacji Rolnictwa, oni też będą pracowali w rolnictwie. Nie podorujmy dróg, które stają się w ten sposób niebezpieczne. Nie ma się na tej drodze gdzie zmieścić rowerzysta, nie ma się gdzie zmieścić samochód, dochodzi do wypadków. Tego pola każdemu wystarczy, tej ziemi każdemu wystarczy. Nie podorujmy dróg. Jest bardzo niebezpiecznie przy tych podoranych drogach <clears throat> i podczas prac jesiennych sprzątajmy po sobie. Rodzicom zwracać uwagę, tato, no nabrudziłeś tym ciągnikiem na tej drodze. Posprzątaj może, bo ktoś inny wpadnie w poślizg, ulegnie wypadkowi i być może nawet zginie. I jeszcze jedna rzecz, i niestety tu muszę powiedzieć, że to dzieje się przy naszej szkole podstawowej. Ja nie mówię, że robią to uczniowie szkoły podstawowej, ale to dzieje się przy naszej szkole podstawowej. Słuchajcie, ja od początku roku szkolnego znak, który oznacza, że należy skręcić w lewo, tak zwany sierżant, jest przestawiany notorycznie. Notorycznie. To jest znak, który stoi przy rzece. Każdy go albo odwraca, albo go wrzuca do rzeki. Moi pracownicy go wyławiali z rzeki już dwukrotnie. Ja sam odkręcam go, jak już powiedziałem, go odkręciłem kilka, a być może kilkanaście razy w tym roku. Komuś głupota przychodzi do głowy, żeby jak gdyby dezorganizować ten ruch na drodze. Przestawia ten znak. Mało tego, jest tam nakaz jazdy z pierwszej, droga jest jednokierunkowa. Ten znak już był łamany w tym roku dwukrotnie, przewracany parokrotnie. Nie wiem, komu zależy wyżycie się na znakach drogowych. Ja już nie mówię o innych miejscach na terenie gminy, bo znaki niestety giną. Niektóre czasami stoją tylko jeden dzień. Będziecie kiedyś kierowcami i gdzieś znajdziecie się w terenie dla was nieznanym i trudno wam się będzie poruszać i nie daj Boże, żeby zabrakło gdzieś jakiegoś znaku, który spowoduje to, że wpadniemy do rzeki, albo po prostu nie ustąpimy pierwszeństwa przejazdu, albo się nie zatrzymamy na stop, bo będzie brakowało znaku i może dojść do tragedii. Ja tutaj do was i chcemy, żeby wam to wpajać też od małości, żebyście wy wiedzieli, że znaki drogowe ktoś ustawił po to, żeby na drodze było bezpiecznie. Nie ruszać. One nikomu nie wadzą, nie przeszkadzają. Zostawić je w spokoju. Także myślę, że tutaj macie zaplanowany bardzo ciekawy ten program.
Żeby nie doszło do złego zdarzenia drogowego. Następna para. Popatrzcie, oni mają już odblaski. Ja wam powiem tak, ten, kto ma na sobie tą zwykłą kamizelkę, którą tak często zostawiacie w domu, bo jej nie lubicie, bo jest po prostu obciachowa, tak? Oni będą widoczni już z metrów 130, 150, 130, 150 metrów kierowca ma szansę wyhamować, mimo że jest ślisko, mimo że jest ciemno. Zapraszamy następną parę. Popatrzcie, oni mają już nie tylko kamizelki, oni mają elementy odblaskowe na spodniach, na czapkach, mają worki odblaskowe. Mało tego, są uśmiechnięci, no to taki kierowca tego zobaczy już naprawdę z bardzo daleka. Pięknie się uśmiechacie. Super! Zapraszam następną parę i następną parę. Idziemy wszyscy po kolei, bo już tutaj mamy wszystkich w odblaskach. Pomyślcie o tym. My tak się czasami wstydzimy i tak się wystrzegamy tej kamizelki, bo ona nie pasuje nam kolorystycznie. Ale zobacz, możesz użyć po prostu chustki. Chustka też pomoże. Gabrysia jest ubrana w spodnie odblaskowe. Przy tej pogodzie, przy tym jak jest widno, tego nie widać, ale gdyby Gabrysia szła po ciemku, byłoby ją widać naprawdę z daleka, bo ma genialne spodnie, genialną bluzę. Słuchajcie, jak wybieracie sobie